Firma INNVIGO pod względem innowacyjności należy do przodujących firm na rynku polskim. Nasza działalność jako działu rozwoju i badań jest wielopłaszczyznowa. Oprócz podstawowych badań dotyczących naszych preparatów chemicznych, te, tych, które mamy na rynku i które zamierzamy wprowadzać na rynek w niedalekiej przyszłości, prowadzimy bardzo rozległy zakres badań dodatkowych.
Corocznie realizujemy cały szereg badań polowych, między innymi jest to około dwa tysiące różnego rodzaju wariantów polowych realizowanych w różnych miejscach w całej Polsce. Oprócz doświadczeń polowych, które są podstawą e, wszelkiego rodzaju rekomendacji, realizujemy również szereg projektów w warunkach laboratoryjnych i szklarniowych. W tej chwili jest to około trzydziestu takich projektów.
Z firmą INNVIGO aktualnie prowadzimy wspólny projekt, który ma na celu stwierdzenie wpływu działania retardantu na rozrost poszczególnych tkanek w strukturze łodygi u rzepaku i pszenicy.
Firma INNVIGO jako jedna z niewielu firm dba o swoje produkty i chce, aby one były przebadane właśnie w takich laboratoriach, jakimi my dysponujemy, w takich warunkach, aby można było rolnikowi przedstawić prawdziwą wiedzę na temat tych substancji i wszelkich problemów, które są z nimi związane, między innymi właśnie odporności, ale też innych rzeczy, ponieważ na rynku jest bardzo wiele substancji, które nie są przebadane i tak naprawdę często po prostu nie działają dobrze, a rolnik kupując no nie jest tego świadomy.
Znajdujemy się w pracowni kultur in vitro. W tym, tej pracowni zajmujemy się testowaniem wrażliwości sprawców chorób roślin na substancje aktywne fungicydów.
Z firmą INNVIGO od już kilku lat współpracujemy w zakresie odporności roślin na patogeny, przede wszystkim grzybowe, ale również na pierwotniaka, który wywołuje bardzo groźną chorobę zwaną kiłą kapusty.
Znajdujemy się na polu, gdzie dzisiaj prowadziliśmy tak zwane war-, warsztaty techniczne dla przedstawicieli handlowych. Na naszych doświadczeniach, które tutaj na tym polu sięgają od horyzontu za mnie do horyzontu przede mną.
INNVIGO od samego początku, a w zasadzie jeszcze na etapie organizacyjnym, podjęliśmy decyzję, że będziemy oferować nasze rozwiązania w oparciu o najwyższej jakości serwis. Serwis dla użytkowników naszych środków ochrony roślin, rolników, producentów rolnych. Oczywiście wszystko zaczyna się od ludzi, stąd też do współpracy w naszym zespole pozyskaliśmy najlepszych fachowców, najlepszych z branży, doświadczonych w produkcji rolnej. I oni są tym pierwszym kontaktem w zakresie budowania rekomendacji, budowania zaleceń i takich rozwiązań, które satysfakcjonują naszych producentów rolnych.